Jestem lekarzem psychiatrą. Od wielu lat jestem uzależniony od morfiny i heroiny. Ten wstęp nie jest literacką prowokacją, to prawda. Mój pierwszy raz. Nie byłem głupi czy beztroski. Bałem się jak cholera. Najbardziej tego, że po przyjęciu się zmienię, stanę się kimś innym, narkomanem, który myśli tylko o narkotyku. Zniewolonym, ogłupiałym nie sobą. Tak wyobrażałem sobie uzależnienie. Nie miałem pojęcia, jak się ten proces dokonuje. Podejrzewałem, że nagle, ale może stopniowo. W końcu po godzinnym łamaniu sobie głowy doszedłem do wniosku. Wezmę ten lek jeden raz. Drżącą ręką podałem sobie powoli dożylnie ampułkę. Bałem się, że umrę. Zatrzyma mi się serce albo stracę przytomność. Łagodna fala zmęczenia, lekkiej senności i szmerek w głowie. To wszystko. Nic naprawdę przyjemnego. Żadnych tam euforii. Odprężenie miało charakter obcy, sztuczny i nie wytrzymywało porównywania z odprężeniem się po ciężkiej fizycznej pracy, gdy siadałem z przyjaciółmi przy piwie i kiełbasce z rusztu. Poszedłem spać rozczarowany, zdegustowany. Zasypiając myślałem, o co tyle hałasu. Czy ludzie oszaleli, aby z czegokolwiek rezygnować dla takiego gówna? Po obudzeniu się odczuwałem wstyd, że coś takiego głupiego i niepotrzebnego zrobiłem. Nie widziałem powodu, aby powtarzać to nieciekawe doświadczenie, aby się zwierzać z tego, co zrobiłem i by wyrzucić te ampułki, które zresztą podkradałem ze szpitala. Może się komuś w bólach przydadzą, mnie już na pewno nie. Trawa. Z narkotykami po raz pierwszy zetknąłem się jako 17-latek. Były późne lata 70. W moim środowisku, wielkomiejskiej inteligencji, narkomania była czymś abstrakcyjnym. Narkomanów oglądałem głównie w amerykańskich filmach. Ja, chłopak z dobrego, dość zamożnego domu, choć o trudnym, zbuntowanym charakterze, zacząłem pracować w szpitalu jako sanitariusz. Chciałem mieć punkty preferencyjne na medycynę. Interesowałem się operacjami, rodzajami leków, przeżyciami chorych. Wtedy to właśnie wyniosłem z lodówki na oddziale kilka ampułek pochodnej morfiny. Jakąś przewrotną przyjemność sprawiało mi posiadanie tego okropnie niebezpiecznego leku. Mijały miesiące, sobotnie alkoholowe biby, pierwsze damsko-męskie uściski, pierwsza z lękiem wypalona marihuana.
Uważam, że porównywanie marihuany do opiatów, grupa morfiny i wielu naturalnych oraz syntetycznych pochodnych, z których najgorszą sławą cieszy się heroina, jest nieporozumieniem, co nie znaczy, że po kilku trawiastych seansach nie spostrzegłem, jak dyskretnie wprowadzają one rozluźnienie w mojej duszy. Miałem wtedy poczucie braterstwa z przyjaciółmi, co było, przyznaję, doświadczeniem nowym i pięknym. Nie ma we mnie teraz śladu ironii, jest raczej żal, że tak czyste, młodzieńcze uczucia później się rozmyły. W innym czasie i miejscu mogliśmy coś wartościowego wspólnie stworzyć, nowy rodzaj muzyki, hipisowską komunę, nie wiem co. Przez marihuanę wszystko jednak stawało się względne, nawet zło i dobro. Zło dla jednego może być przecież dobrem dla innego. Marihuana otworzyła puszkę Pandory. U mnie doprowadziła do coraz trzęskszych stanów, w których trudno było się uczyć, czytać, bo wymagało to koncentracji i wewnętrznego spokoju. Moje doświadczenia z marihuaną i haszyszem urwały się nagle, kilka lat później. Wtedy po wypaleniu dużej dawki haszyszu przeżyłem długo trwający stan panicznego lęku. Bałem się poruszyć, bo byłem przekonany, że najmniejszy ruch spowoduje kompletny kataklizm na całym świecie. Po tym doświadczeniu bałem się marihuany i halucynogenów. Nie chciałem wylądować w szpitalu psychiatrycznym. Schody. W 17 i 18 roku życia paliliśmy trawę wielokrotnie, bezkrytycznie. Nawet dorabialiśmy sobie do tego ideologię, zlepek hipisowskich haseł plus lektura książek Castanedy. Nakładała się na to burza hormonów i widok naszych szarpiących się ze światem i bezsilnych rodzin. Od lat tyle się mówi o syndromie wstępowania po schodach, czyli zjawisku łatwiejszego sięgania po narkotyki ciężkiego kalibru przez osoby, które początkowo oddurzały się lżejszymi środkami. Ze mną i moimi znajomymi tak właśnie się stało. Zjawisko to wyjaśniam sobie w następujący sposób. Osoby wspólnie palące marihuanę wspierają się wzajemnie, wytwarzając namiastkę kontrkultury. Uważaliśmy się za uprzywilejowanych, za cyganerię intelektualną, która jest w opozycji do zakłamanego świata innych ludzi. Po kilku miesiącach nadszedł ten wieczór, który pamiętam tak wyraźnie, jakby zdarzył się wczoraj. Wróciłem podchmielony do domu, leżałem na kanapie, gdy przyszła mi do głowy ta myśl. Spróbować tego strasznego leku, tej zniewalającej ludzi substancji.
Myśl powracała, drążyła, kusiła. Wcześniej przeczytałem o tym środku wszystko to, co mogłem. Medycyna dopuszczała w wyjątkowych sytuacjach podanie ampułki dożylnie, bóle nowotworowe, zawały serca i tym podobne. Kopniak w mózg. Teraz po 25 latach wiem, że biorąc pochodną morfiny, wierzyłem w siłę własnego rozumu, woli, rozsądku, na których do tamtej pory nigdy się nie zawiodłem. Skąd mogłem wiedzieć, że w tym przypadku rozum zaprowadzi mnie na manowce? Przecież widziałem te żebrzące szkielety narkomanów na głodzie. Co o nich myślałem, że to inny gatunek ludzi? Niemożliwa była dla mnie wtedy refleksja, która dzisiaj się narzuca. A może każdy z nich był taki jak ja? Podejrzewam, że obraz narkomana w ciągu jest tak makabryczny, że młody człowiek, który myśli o spróbowaniu, nie jest w stanie się z tym obrazem utożsamić. Teraz wiem, że nikt z tych ludzkich szkieletów na dworcu nie chciał się stać narkomanem. Rozmawiałem z setkami. Każdy zakładał, że jest inny, wierzył w swój rozsądek i wolną wolę, na której się do tamtej pory nie zawiódł. I to uważam jest tym narkomańskim grzechem pierworodnym. A ja zakładałem, że działanie narkotyku może mnie wprawdzie jakoś zmienić, ale przecież nie na tyle, abym nie był w stanie podjąć sensownego wyboru, z pozbyciem się go włącznie. Jakie to teraz dla mnie naiwne, aż rozczulające. Uważałem, że ja to dostępne mi myśli i przeżycia, że mój świat kończy się tam, gdzie kończy się moja świadomość, pojmowanie i że nad tym własnym światem mam pełną władzę, mogę sobie rządzić. Ludzie starsi, którzy wiele przeżyli, czują, że ludzka psychika zawiera obszary niedostępne rozumowi. Doświadczyli swoich i cudzych nieracjonalnych zachowań, wyborów sprzecznych z rozsądkiem i rachunkiem ekonomicznym. Wiedzą, że człowiek to zlepek popędów, potrzeb sprzecznych czasami z emocjami, a rozum to nasz ludzki płaszczyk, powłoka, którą oszukujemy innych i samych siebie. Usprawiedliwiamy, rozgrzeszamy, gadamy i gadamy. Słowem, wysilamy się, aby tę głęboko skrytą w nas istotę i chronić, i zaspokoić, i jeszcze zachować o sobie nie najgorsze zdanie.
I tu dochodzimy do sedna. Narkotyk uderza nie w nasze myślenie, świadomość, rozumienie, ale w głąb naszej psychiki. Tam, gdzie nie mamy dostępu. Ba, nawet nie wiemy, że coś się stało, że zaszła w nas jakaś zmiana. Jesteśmy tacy sami jak dawniej. O tym, że to nieprawda, dowiemy się miesiące, czasami lata później. Wtedy dopiero, gdy jest już za późno, zrozumiemy, że zmiana zaszła już za pierwszym razem. Czy znaczy to, że każdy uzależnia się po pierwszym razie? I tak, i nie. Znam wiele osób, które po pierwszych doświadczeniach nie uzależniły się, a minęło już 25 lat. Tak czy owak, wziąć drugi raz jest wielokrotnie łatwiej niż pierwszy. Po pierwsze, bariera społecznego tabu zostaje przełamana. To coś jak utrata dziewictwa. Po drugie, przyjęcie tak silnego, brutalnego środka psychotropowego musi wywołać długotrwałe zaburzenie równowagi w wielu ośrodkach regulacji w mózgu. Ale nasza świadomość nie alarmuje nas, że część mózgu dostała brutalnego kopniaka, więc łudzimy się, że to wszystko jest po staremu. Dlatego właśnie następnego dnia po tym eksperymencie mogłem beztrosko powiedzieć: o co tyle hałasu, przecież nic się nie stało. I co dalej? I nic. Właśnie o to chodzi. Uznałem, że nie ma żadnej sprawy. Dochodzimy do biologicznych podstaw uzależnienia. Uzależnienie atakuje nasze najważniejsze ośrodki regulacji w mózgu, ośrodki, w których rozpoczyna się i kończy nasze działanie, dzięki którym odczuwamy radość, satysfakcję, spełnienie albo odwrotnie, gorycz, wyrzuty sumienia, rozpacz rozłąki.